Hej kochani, witam Was cieplutko na moim kanale w kolejnym filmie z zdrapkami. Dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki, powiedzmy, że zielone. Mam tutaj i polskie, i niemieckie. Niemieckie o łącznej wartości siedmiu euro, a polskie o łącznej wartości siedmiu złotych. Więc może Wam tutaj szybciutko je przedstawię. pięć szans za złotóweczkę, drzewko szczęścia również za złotóweczkę, Money Mania za dwa euro, Wielka czwórka za pięć złotych oraz Genau również za piątkę, jednak tym razem za pięć euro. Więc tak się tutaj te zdrapki dzisiaj przedstawiają. A ja Was tutaj proszę o kolejne wyzwanie, aby każdy z Was napisał jedną, ale zaznaczam tylko jedną zdrapkę, która okazała się dla Was najbardziej szczęśliwa. I ja może po prostu wybiorę w kolejnym odcinku Wasze szczęśliwe zdrapki. E, może oczywiście nie wszystkie, ale, ale te, które po, dla większej po prostu ilości z Was okazały się najbardziej szczęśliwe, więc tak, piszcie w komentarzu em, Wasze najbardziej szczęśliwe zdrapki, w których albo bardzo często udaje Wam się wygrywać, albo po prostu wygraliście najwyższą wygraną. A ja oczywiście zapraszam Was do mojego stołu. Przekonajmy się, czy dzisiejsze te zdrapki okażą się dla nas chociażby odrobinę szczęśliwe.
No i dobra, kochani, ja tutaj trochę przybliżę, no i lećmy może z zdrapką pięć szans za złotóweczkę. Tutaj te takie fuczenie, to się tym nie przejmujcie, Daisy po prostu na małego fuczy, bo wiecie, dopiero mamy go praktycznie jeden dzień, więc one jeszcze, znaczy oni nie są jeszcze do siebie przyzwyczajeni. No i mamy tutaj liczbę dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. dziewiętnaście to jak wiecie moja szczęśliwa liczba, gdyż dziewiętnastego czerwca się urodziłam. O, a Wy też napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza szczęśliwa liczba. No i mamy tutaj ósemkę, dwunastkę, trzynastkę, więc niestety na razie żadna z tych liczb nam się tutaj nie pojawiła. Czternastka. No i czy będzie któraś z moich wygrywających liczb? dwadzieścia, czy będzie cztery? No niestety dwadzieścia pięć, więc tutaj się nie udało. Gdzie my mamy te literki kontrolne? S, R, no i tutaj mamy G. Więc niestety pierwsza zdrapka wędruje na kubkę z przegranymi jako pierwsza. No a teraz przejdźmy do drzewka szczęścia, również za złotóweczkę. No i tutaj musimy znaleźć drzewko pod warstwą ścieralną i wygrać przypisaną do niego kwotę. Więc lecimy. Co my tutaj mamy? Jakiegoś bzyczka. Jest to pszczoła za czterysta złotych. O, i mamy drzewko, zobaczcie, za złotóweczkę, więc ta zdrapka nam się zwróciła i już wiemy, że ona trafi na kubkę z wygranymi. Mamy tutaj jeszcze ptaka za sześć tysięcy i ostatni, czy będzie jeszcze jedno drzewko? No niestety tutaj to się troszeczkę tak łączy, ale to niestety jest listek.
za cztery złote. Więc jak widzicie tutaj trzy razy B, które potwierdzają nam, że jest wygrana. Więc tak, jedna zdrapka na kupce z wygranymi, jedna zdrapka na kupce z przegranymi, czyli jeden do jednego, a my lećmy z Money Manią, moją nieulubioną zdrapką, gdyż jeszcze nigdy w życiu nie udało mi się w niej wygrać. A jak będzie tym razem, myślę, że tak samo. piętnaście, cztery euro. No i jak wiecie, tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty w jednej linii i już tutaj wiemy, że na pewno ich nie będzie, bo są tylko cztery kwoty. No i tutaj był mnożnik razy pięć. Lecimy, czterdzieści, czterdzieści, dwa, dwa, o, druga czterdziestka. No i na pewno tu nie będzie trzeciej czterdziestki, tylko będzie dwójka. A nie, mamy tysiąc, więc tutaj jednak nie to, co myślałam, ale to nie zmienia faktu, że wygranej nie ma. czterysta piętnaście, czterysta i piętnaście? Tak, oczywiście tutaj było tak, jak ja myślałam w poprzedniej rundzie. Więc właśnie połowa zdrapki za nami, a my lecimy z drugą połową. Mamy ponownie czterysta dwadzieścia, osiemdziesiąt i dwadzieścia. Tutaj wygranej również nie ma. Linia piąta, cztery, cztery. No i jakby tutaj się trafiła czwórka, to bym miała pierwszą wygraną w życiu, ale mamy dwie czwórki, tu pewnie będzie też osiemdziesiątka. No i tak jak mówiłam, tak też się stało, więc wygranej tutaj też nie ma. Została nam ostatnia runda w tej zdrapce. dwadzieścia. W ogóle nie patrzcie na moją podrapaną rękę, bo po prostu wiecie, mały jest mały, chce się bawić, szaleje. No i co, mamy dwie dwudziestki i tysiaka i co tu będzie? Tysiak pewnie. No i tak jak mówiłam, tak też się stało. Był mnożnik razy pięć, ale się nie udało. Niby jest dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt wygranych po dwa euro. No ale ja nie wiem, jak to się stało, że mi się nigdy nie trafiło. Więc Money Mania dołącza do zdrapki pięć szans, czyli do kupki z przegranymi. A my teraz polecimy z najdroższą w dniu dzisiejszym zdrapką za pięć złotych, wielką czwórką. No i zobaczmy, jaki mamy tutaj dzisiaj wygrywający symbol. Jest to, co to myślałam, że to rybka, ale to jest jakiś cukierek. To znaczy tutaj w tej zdrapce to się nazywa tofi. No i lecimy, czy będzie tofi. Jest róża. No niestety Dzień Kobiet już za nami. Mm, prezent siedem i pół tysiąca był wart, no ale nam się on nie trafił. Koniczyna zadyszkę też nam nie przyniosła tutaj szczęścia i no niestety nie ma cukierka, są lody, ale one niestety wygranej nam nie dają. Gra numer dwa, tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty. I co my tutaj mamy? piętnaście, siedem i pół tysiąca, piętnaście, więc mamy tutaj sporą szansę na piętnastkę, a czy ona się nam tutaj pojawi? Jest pięćdziesiątka, Jest piętnastka, ale to jest niestety mm, sto pięćdziesiąt tysięcy, więc tego nie szukamy. I no niestety druga pięćdziesiątka, więc tutaj się nie udało. Został nam jeszcze tylko bonus, no i tutaj musimy znaleźć czwórkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę, a my mamy niestety piątkę, więc niestety kolejna zdrapka wędruje na kupkę z przegranymi, więc już trzy zdrapki na kupce z przegranymi, a tylko jedno drzewko szczęścia na kupce z wygranymi. Została nam ostatnia szansa na, um, ostatnia szansa na wygraną dzisiaj, zdrapka Genau za pięć euro. No i jak wiecie, tutaj mamy kody, a tutaj mamy wygrywający kod pocztowy sześćdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt trzy. No i tutaj jest coś V, nie wiem, czy to jest Wiesbaden, czy co to jest, ale dobra, mam nadzieję, że trafi nam się tutaj wygrana. Tutaj już widzimy, że od trójki się nam zaczyna, więc to nie to. Tutaj znowu od trójki, więc kolejnej wygranej nie ma. sześćdziesiąt pięć, o, no i niestety tutaj jest chyba Rudelheim i mm, niestety tutaj dwójka, więc nie ma wygranej. Lecimy z drugą linią sześćdziesiąt cztery, no niestety my mamy sześćdziesiąt pięć, więc nie. sześćdziesiąt pięć, o i czy będzie sto? No niestety tutaj się nie udało. sześćdziesiąt trzy, tutaj troszeczkę za nisko. No i zostały nam trzy ostatnie szanse na wygraną. Tutaj nam się od trójki zaczyna, więc wiemy, że tutaj się już nie udało. sześćdziesiąt jeden, więc też nie. No i uwaga, ostatnia szansa, czy będzie sześćdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt trzy? Już widzimy, że niestety nie, bo tutaj jest trójeczka, więc jak widzicie, kolejna zdrapka dzisiaj nie przyniosła nam wygranej. Te wszystkie wędrują do śmietnika, a tylko to jedno mało drzewko szczęścia wędruje do mojej koperty ze zdrapkami, które pojedą pewnie w święta ze mną do Polski. Więc dobra, kochani, jeśli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, dajcie znać, um, czy podobają Wam się takie, Wam się takie jednotematyczne zdrapki, czyli na przykład zielone, różowe, nie wiem, niebieskie za pięć złotych, za dwa, za pięć euro. No a ja na pewno będę się do Was dostosowywać i będę nagrywała takie odcinki, jak Wy chcecie, a tak jak mówiłam, w kolejnym odcinku pojawią się zdrapki Wasze ulubione, więc śmiało piszcie w komentarzu, które Wam się najbardziej podobają, które są dla Was najbardziej szczęśliwe. No, a ja na pewno je dodam do mojego odcinka. No i to chyba na tyle, co ja Wam tutaj dzisiaj chciałam pokazać, więc żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!